Wielka awantura w Prawie i Sprawiedliwości i choć brzmi to absurdalnie i nieco surrealistycznie, to dwie zwaśnione frakcje pokłóciły się o Ryszarda Terleckiego. I do tego stopnia, że do akcji musiał włączyć się Jarosław Kaczyński, który publicznie zagroził politykom Prawa i Sprawiedliwości zawieszeniem. O co w tym wszystkim chodzi? O tym w najnowszym wideokomentarzu. Karol Gac. Zapraszam. Na początku jednak tradycyjne podziękowania dla Państwa za to, że subskrybujecie mój kanał, za to, że komentujecie moje materiały, a także, że dajecie łapki w górę. Bardzo jeszcze proszę tych, którzy tego nie zrobili, aby zasubskrybowali mój kanał i kliknęli w przycisk dzwoneczek, za co z góry Państwu bardzo serdecznie dziękuję. Przechodząc jednak do tematu głównego, to nieoczekiwanie sprawa wydawałaby się błaha, urosła do bardzo poważnej, a to wszystko za sprawą dwóch zwaśnionych ze sobą frakcji w Prawie i Sprawiedliwości, czyli jednej skupionej wokół byłego premiera Mateusza Morawieckiego, a drugiej skupionej wokół jego oponentów, czyli przede wszystkim Przemysława Czarnka, Jacka Sasina, Tobiasza Bocheńskiego i Patryka Jakiego. I tak to się dziwnie ułożyło, że obie frakcje, politycy z obu tych frakcji pokłócili się o Ryszarda Terleckiego. Zanim jednak odniosę się do tego, to bardzo proszę, na początku obejrzyjmy krótki materiał filmowy, który wszystkim z tych z Państwa, którzy jeszcze nie wiedzą, o co chodzi, wyjaśni genezę kolejnej kłótni w Prawie i Sprawiedliwości.
Zabrałby pan pieniądze Ziobrze za to, że nie przychodzi do Sejmu?
No, jak nie przychodzi, to trudno.
Czyli powinno być ucięte uposażenie i dieta?
Właśnie nie wiem, jak to jest w przepisach.
Może pan się w tej sprawie nie wypowiada. Pan minister Ziobro jest...
Dlaczego? Przecież pan, ja rozmawiam z panem posłem.
Ale ja chciałbym wypowiedzieć się w tej sprawie.
Ale panie pośle, ale ja rozmawiam z panem Terleckim.
Może? Nie, ale ciekawe, może coś dowiemy.
No pan minister Ziobro jest obiektem represji politycznych, o czym pan poseł pewnie wie.
To oczywiste.
Pytanie jest o to, czy powinien dostawać dietę i uposażenie, skoro nie przychodzi do Sejmu. To ja nie mówię o sprawie prokuratorskiej.
Powinien otrzymywać z tego powodu, że przyczyny, dla których fizycznie nie przebywa w Sejmie, są przyczynami obiektywnymi, od niego niezależnymi, bo jest obiektem represji politycznych.
No i mamy odpowiedź.
Panie marszałku, ale że ten Sebastian Kaleta tak pana tam naprostowywał?
Tak.
Nie podobało się panu jego zachowanie?
No nie bardzo, no ale co zrobić? No nie
Nie każdy, co? Przepraszam, bo ja trochę...
jest dobrze wychowany.
I choć być może trudno w to uwierzyć, to jest to powodem kolejnego konfliktu w Prawie i Sprawiedliwości. Tak, ja wiem, część z Państwa w komentarzach pisze, że żadnego konfliktu w rzeczywistości nie ma, wszystko jest winą dziennikarzy, którzy tylko podgrzewają tego typu tematy. No ale nie jest to prawdą. Konflikt w Prawie i Sprawiedliwości jest i to dosyć istotny. Doskonale Państwo wiedzą, że dotyczy on z jednej strony grupy skupionej wokół byłego premiera Mateusza Morawieckiego, z drugiej tych, którzy są jego przeciwnikami. Bo oczywiście chodzi z jednej strony o spór personalny, ale teoretycznie chodzi też o spór programowy. I wydawało się w pewnym momencie, że Jarosławowi Kaczyńskiemu udało się wyciszyć nastroje w partii, że udało się przynajmniej na chwilę wyciszyć ten konflikt, czyli pod koniec ubiegłego roku. Ale tak się jednak nie stało. On już wówczas wymknął się nieco spod kontroli, a tak naprawdę u podłoża tego konfliktu leży po prostu Mateusz Morawiecki. Jego oponenci chcieliby najlepiej wypchnąć go z partii albo zmarginalizować jego rolę, tak by Mateusz Morawiecki nie odgrywał żadnej istotnej roli w Prawie i Sprawiedliwości. To oczywiście nie podoba się byłemu premierowi, który nie dość, że stara się narzucać swoją agendę, stara się komunikować po swojemu, to ewidentnie widać, że stara się też walczyć o swoją pozycję. I to jest tak naprawdę klucz, szanowni państwo. Oczywiście zwolennicy Mateusza Morawieckiego twierdzą, że Prawo i Sprawiedliwość powinno prezentować kurs centrowy, nastawiony na gospodarkę, nastawiony na rozwiązywanie problemów ludzi i, mówią zwolennicy Mateusza Morawieckiego, tego teraz PiS-owi brakuje. PiS, ich zdaniem, za bardzo się radykalizuje, za bardzo skręca w prawo, przez co tak naprawdę zanotuje odpływ wyborców w kierunku przede wszystkim Korony Polskiej Grzegorza Brauna. I zdaniem zwolenników Mateusza Morawieckiego to jest droga donikąd. Druga grupa, czyli przeciwnicy Mateusza Morawieckiego, odpowiadają, że jest wręcz odwrotnie, że cała Europa, cały świat, ale również w Polsce następuje skręt na prawo, w związku z tym Prawo i Sprawiedliwość musi reagować, w związku z tym trzeba zmarginalizować Mateusza Morawieckiego, bo on był twarzą tych największych błędów Prawa i Sprawiedliwości, dlatego trzeba iść w kierunku bardziej ideowym i bardziej wyrazistym. Trzeba mieć dużo twardszy przekaz, trzeba nie odstawiać nogi i to zdaniem przeciwników Mateusza Morawieckiego będzie kurs na zwycięstwo. Oczywiście do tego jeszcze mamy spory personalne, czyli przede wszystkim dotyczące Mateusza Morawieckiego. Tak w największym skrócie, bardzo hasłowo wygląda obecnie spór w Prawie i Sprawiedliwości. No tyle tylko, że on się przekłada na codzienne funkcjonowanie partii, bo z jednej strony oczywiście czasem to widać w taki czy w inny sposób, kiedy się okazuje, że na przykład jakiś polityk związany z jakąś frakcją zostaje wypchnięty czy zmarginalizowany, I wybucha nagle konflikt, albo okazuje się, że na przykład jeden z polityków powie coś pod adresem drugiego, ten mu odpowie i konflikt gotowy. Tak przecież było niedawno, kiedy Jacek Sasin stwierdził, że no, Mateusz Morawiecki de facto nie będzie premierem, nie powinien za bardzo o tym w ogóle mówić. No to bardzo szybko Mateusz Morawiecki przypomniał Jackowi Sasinowi kompromitację na Podlasiu i przegrany sejmik wojewódzki. I tak to wszystko w tym Prawie i Sprawiedliwości się tli. Zwłaszcza, że Jarosław Kaczyński, co doskonale Państwo wiedzą, ostatnie dni, tygodnie spędził w szpitalu, a w związku z tym, gdy nie ma kota, to myszy harcują. No i rzeczywiście te konflikty odżyły, bo Jarosławowi Kaczyńskiemu na pewien moment udało się je wygasić. I mamy tu jeszcze inną część tego konfliktu, to znaczy są przesłanki świadczące o tym, że Prawo i Sprawiedliwość być może zaprezentuje swojego kandydata na premiera już w tym roku, to znaczy przedstawi kogoś, kto miałby być premierem, zdaniem Prawa i Sprawiedliwości, i wokół niego będzie skupiona cała kampania wyborcza. No, pytanie tylko, kto to będzie. No bo w myśl tych kryteriów, o które informują media i które gdzieś tam także wyciekły z Prawa i Sprawiedliwości, to ma być polityk młodszy, do 50 roku życia. No i teoretycznie wymienia się tu kilka nazwisk. Wymienia się Tobiasza Bocheńskiego, wymienia się Patryka Jakiego, wymienia się Zbigniewa Boguckiego, czyli obecnego szefa kancelarii. No ale na kogo postawi Jarosław Kaczyński, nie wiadomo. I nie wiadomo, czy w ogóle w najbliższym czasie ogłosi nazwisko potencjalnego premiera, bo być może będzie skutek odwrotny do zamierzonego i to partię rozsadzi. No ale wracając do tego, co działo się w ostatnich dniach. Widzieli Państwo ten materiał. Materiał, który oczywiście z jednej strony sam w sobie jest dosyć niewinny, no ale stanowił kolejną przyczynek do konfliktu. A więc mamy Ryszarda Terleckiego, który z taką lekkością mówi, że no być może Zbigniewowi Ziobro to powinno się uciąć tą pensję, bo skoro go nie ma, to właściwie dlaczego nie? A on to w ogóle nawet nie wie, co mówią na ten temat przepisy. No tak się złożyło, że obok był Sebastian Kaleta, no więc dosyć mocno związany z Zbigniewem Ziobrą polityk, były wiceminister sprawiedliwości, który no, powiedział Ryszardowi Terleckiemu, żeby może się nie wypowiadał na ten temat. Powiedział, że Zbigniew Ziobro jest prześladowany politycznie, dlatego ta absolutnie pieniądze powinien otrzymywać. No ale oczywiście dziennikarze niedługo później zapytali się Ryszarda Terleckiego o tę scenkę. No i Ryszard Terlecki w charakterystycznym dla siebie stylu rzucił, że to jest gównożeria i w ogóle, że jak ktoś nie jest wychowany, no to trudno. Tak mniej więcej Ryszard Terlecki do tego podszedł. No i się zrobiła No bo zwolennicy Zbigniewa Ziobry, czyli przede wszystkim politycy dawnej suwerennej Polski, którzy teraz są w Prawie i Sprawiedliwości, rzucili się do obrony Sebastiana Kalety i ataku na Ryszarda Terleckiego. Z kolei nagle, nieoczekiwanie, politycy skupieni wokół Mateusza Morawieckiego ni z tego, ni z owego zaczęli brać w obronę Ryszarda Terleckiego. I naprawdę mieliśmy solidną liczbę wpisów z jednej i z drugiej strony, które albo atakowały Ryszarda Terleckiego, albo broniły Ryszarda Terleckiego. A w tle oczywiście mamy spór między zwolennikami byłego premiera i przeciwnikami byłego premiera. No to jest taki spór zastępczy. Ale doszło do tego, że Jarosław Kaczyński nieoczekiwanie wieczorem tupnął nogą i pogroził wszystkim palcem, pisząc na mediach społecznościowych tak. Szanowni Państwo, w związku z ostatnimi publicznymi wypowiedziami niektórych członków PiS informuję, iż każdy, kto zabierze w tej szkodliwej dyskusji głos, niezależnie od zasług i partyjnej pozycji, zostanie zawieszony w prawach członka PiS, co będzie miało oczywisty wpływ także na jego polityczną przyszłość. Takie zachowania skrajnie szkodzą Polsce i PiS, napisał Jarosław Kaczyński, a Joachim Brudziński, europoseł PiSu, następnego dnia powiedział w wywiadzie, że prezes PiSu nie będzie się certolił, jeżeli ktoś ten zakaz złamie. No i to jest clue tego, w jakim miejscu się teraz znajduje Prawo i Sprawiedliwość. Z jednej strony konflikt jest. Z drugiej strony Jarosław Kaczyński stara się maksymalnie go wyciszyć, ale on i tak w takiej czy w innej formie przybiera na sile. Zacierać ręce może Donald Tusk i zacierać ręce może przede wszystkim Grzegorz Braun. No bo wyborcy to widzą, wyborcy Prawa i Sprawiedliwości, którzy w jakiejś części są już zmęczeni, sfrustrowani, poirytowani, że politycy PiSu zamiast walczyć z Donaldem Tuskiem, to walczą sami ze sobą o pozycję, o władzę i tak dalej, i tak dalej, a w ogóle to dzielą skórę na niedźwiedziu. Stąd Prawo i Sprawiedliwości w sondażach spada i to już jest powód do zaniepokojenia przez kierownictwo. Co z tym fantem zrobi Jarosław Kaczyński, to już jest zupełnie inny temat. Co ciekawe, pojawiło się takie interesujące badanie z mediów społecznościowych, takiego profilu Res Futura, z którego wynika, że jednak większość internautów, czy większa część internautów chciałaby, aby Prawo i Sprawiedliwość skupiło się na gospodarce i takich tematach centrowych. No, jest to interesujące, ale niezależnie od tego, jak sami Państwo widzą, w Prawie i Sprawiedliwości się dzieje, choć przecież problemów w państwie nie brakuje. No ale jak widać, zawsze można znaleźć też jakiś inny temat, temat zastępczy. Na koniec, jak zawsze, prośba do Państwa o komentarz. Proszę pisać, proszę komentować, jak Państwo to odbierają i co Państwo sądzą na temat tego, co dzieje się obecnie w PiS. Karol Gac, kłaniam się nisko.